Witam. Kolejny raz wideo z samochodu. Wracam właśnie z jednego sklepu. Znajoma zamówiła dla mnie L255 Spotted Medusa, czyli ta meduza w kropeczki. 4 sztuki do mnie, dobijam do mojej grupy rozrodczej. No i zobaczymy, co będzie dalej. Mam grupę rozrodczą, która już mi składała ikrę, ale niestety tydzień po złożeniu ikry zabiły mi samice. Nie wiem, co się stało i zostało mi dwa ładne, duże samce. I teraz biorę, niestety miał być jeden samiec, ale mam dwa samce i dwie samice, czyli w sumie będę miał 4 samce i dwie samice do L255. Także no, zobaczymy. Zobaczymy, co przyniesie czas i może coś ciekawego z tego się uda. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądają, jak dojadę do domu. To zrobię wideo. L255, tak jak powiedziałem, dojechałem do domciu, do szopy. Hej, pasterze, i będziemy je wkładać, aklimatyzować. Aklimatyzacja też już jest przygotowana. O, tutaj. Tu będzie szła woda z akwarium, ze zbiornika do wiaderka. Proszę bardzo. I to jest wiaderko już, w którym transport się przeprowadzał. Przeprowadzałem transport i proszę bardzo, odkręcamy. Zapomniałem w drugą stronę już odkręcić. Tak to jest, jak się jedną ręką operuje. O. Tu zaworek tylko. O. I puszczam sobie wodę. I woda sobie leci. Aklimatyzacja się robi. Ale żeby ciepło nie uciekało, więc włożę tutaj. Dalej woda leci. O. A ja sobie to zamknę. No już jest po aklimatyzacji, nalało się pełno wody. Już rybki odżyły. Teraz po prostu muszę tą wodę tutaj wlać do tego akwarium, ile się da z wiadra. O. Ile się da z wiadra. To prawie wszystko się da. No i muszę ładnie, delikatnie przełożyć te skubańce. Troszkę wody tu będzie. A skubańce przełożę tutaj, o do tego. Zaraz Wam pokażę. Tak na szybko już przełożyłem do pudełeczka. No i teraz dołożę je tutaj. O, wychodzą. Jedna. O. No i trzecia też wyjdzie. Czwarta właściwie to już teraz. No i o, siedzą. Niech sobie siedzą, poznają się ze wszystkimi.